Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Za Edwardem i jego konkubiną, którzy w kilka dni po abdykacji wyjechali do Wiednia, ruszył Reginald Rex Benson, jeden z najbardziej znanych i wpływowych ludzi londyńskiej śmietanki towarzyskiej, a także pracownik Secret Intelligence Service. Po krótkim pobycie w wiedeńskim hotelu Bristol książę i pani Simpson przenieśli się do zamku Wassenleonburg. Nie zatrzymali się tam długo i wkrótce zamieszkali w posiadłości francuskiego faszysty Charlesa Badeau. Tam trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku książę Windsoru, taki tytuł otrzymał po abdykacji, wziął ślub z panią Simpson. Jego żona otrzymała tytuł księżnej Windsoru i równocześnie dowiedziała się, że król Jerzy szósty nie życzy sobie widzieć jej na dworze, ani też nie zezwala, aby tytułowano ją jej królewską wysokością. jedenastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku książę spełnił swoje marzenie. Jego francuski przyjaciel zaaranżował wizytę w Berlinie, gdzie Edward spotkał się z Hitlerem. Korespondent amerykańskiego dziennika The New York Times odnotował, że w czasie powitania książę dwukrotnie podniósł rękę w hitlerowskim pozdrowieniu. To już nie była dyplomatyczna zabawa. Nadszedł czas, gdy upodobania byłego króla stały się groźne dla Brytyjczyków. trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Wielka Brytania wypowiedziała wojnę Niemcom. Hitler planował, że po pokonaniu Polski natychmiast skieruje swoje wojska na zachód Europy, aby nie dać czasu Belgom i Francuzom na zorganizowanie obrony. Najwyżsi dowódcy Wehrmachtu przekonywali go jednak, że po kampanii w Polsce wojsko jest wyczerpane, więc zdecydował się opóźnić atak na Francję, ale nie zmienił planów wobec Wielkiej Brytanii. Nie chciał dokonywać inwazji na wyspy. Uważał, że pokonanie Francji i rozbicie brytyjskiego korpusu ekspedycyjnego zrobi na Anglikach wystarczająco przygnębiające wrażenie, aby nie mieli ochoty do samotnego przeciwstawiania się jego potędze. A wówczas przyjacielsko usposobiony książę, wracając na brytyjski tron, byłby doskonałym gwarantem lojalności wobec Hitlera, marionetkowego rządu powołanego po zawarciu pokoju. Agresja niemiecka na Polskę, masowe egzekucje i zbrodnie, jakich dopuszczał się Wehrmacht i S S, nie zmieniły sympatii Edwarda. Można było nawet odnieść wrażenie, że jeszcze goręcej sprzyjał Hitlerowi i chciał, aby odniósł ostateczne zwycięstwo. dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Julius książę von Zech-Burkersroda, ambasador niemiecki w Hadze, informował ministra spraw zagranicznych Niemiec, że otrzymał wiadomość od księcia Windsoru. Książę miał powiedzieć, że Najwyższa Rada Sojusznicza odbyła długą dyskusję na temat sytuacji, jaka powstanie, gdy Niemcy uderzą na Belgię. Informował również, że armie anglo-francuskie ruszą do przodu i będą okupować tak dużą część Belgii, jak tylko jest to możliwe.
Ta informacja miała dla Niemców istotne znaczenie, a książę musiał zdawać sobie z tego sprawę. Dopuścił się zdrady narodu i państwa. dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wojska niemieckie uderzyły na Belgię i Francję. W tym czasie książę z żoną przebywali pod Paryżem. Nowy premier rządu brytyjskiego Winston Churchill zrozumiał, że jest to bardzo niezręczna sytuacja, gdyż mogli dostać się w ręce Niemców. Zapewne nie zagroziłoby to ich bezpieczeństwu, ale można było sobie wyobrazić, jakie wrażenie zrobiłyby zdjęcia w niemieckich gazetach przedstawiające byłego monarchę ściskającego dłoń Hitlera lub przypatrującego się defiladzie wojsk niemieckich w Paryżu. Jednakże w pewnym momencie Edward i jego żona zniknęli ze stolicy Francji. Zrobili to tak sprytnie, że czujny Rex Benson nawet się nie zorientował, co się z nimi stało. Wszystkie brytyjskie urzędy konsularne zaczęły gorączkowe poszukiwania, ale bez rezultatu. Nagle książęca para pojawiła się w Madrycie, skąd po krótkim okresie przeniosła się do Lizbony. Wydawałoby się, że Churchill mógł wreszcie odetchnąć i przestać się troszczyć o kompromitację monarchy. Jednakże Edward nie miał zamiaru ułatwiać mu życia. Najpierw zatrzymał się w domu Ricarda Espírito Santo Silvy, portugalskiego bankiera współpracującego z wywiadem niemieckim. Tuż potem prasa zamieściła jego słowa. Wielka Brytania stoi w obliczu klęski militarnej, której można uniknąć jedynie zawierając pokój z Niemcami. Na scenę wydarzeń powrócił Joachim von Ribbentrop, który zdążył już awansować i objął urząd ministra spraw zagranicznych. Gdy tylko poinformowano go o wypowiedziach księcia, natychmiast udał się do Hitlera, aby przedstawić swój fantastyczny plan. Należy porwać Edwarda i po udanej inwazji na Anglię osadzić go na tronie. Hitler zaakceptował projekt. Do Lizbony dotarł Walter Schellenberg i na miejscu dopracował wszystkie szczegóły planu, w którym centralna rola przypadła jednemu z wpływowych Hiszpanów, będących na usługach niemieckiego wywiadu. To na jego zaproszenie książę, nudzący się bardzo w Portugalii, miał udać się na polowanie do przygranicznych lasów. Tam pojawiłby się Schellenberg i zaproponował przejazd do Hiszpanii, gdzie książę miałby pozostać gościem rządu i oczekiwać na dalszy rozwój sytuacji. Jednakże plan trzeba było zmienić, gdyż Schellenberg dowiedział się, że nie uda mu się namówić Edwarda do opuszczenia Lizbony. Zamierzał wówczas zaprosić go na spotkanie, aby poinformować o celu swojej wizyty. Chciał zaproponować azyl w Hiszpanii i wystarczająco wysoką pensję, aby książę mógł żyć jak książę.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Prawdopodobnie wywiad brytyjski dowiedział się o zamiarach wywiadu niemieckiego planującego uprowadzenie księcia Edwarda. Do premiera Churchilla przyszedł szef tajnych służb Stewart Menzies.
Winstonie, Niemcy są już bliscy celu. Mój najlepszy agent z Lizbony, pani H., informuje, że rozpoznano Schellenberga, który stara się dotrzeć do księcia Windsoru. Nie mam wątpliwości, że chce go uprowadzić.
Potraficie zapewnić mu ochronę?
No, jeżeli książę będzie chciał, aby go uprowadzono, to nie.
Kazałem mu wracać.
Jego książęca wysokość odpowiedział, że nie ma w Anglii ani domu, ani pracy, a w dodatku król odmówił jego żonie, pani Simpson, prawa używania tytułu książęcego. Więc książę prosił, abyśmy łaskawie dali mu spokój.
Churchill wezwał swojego sekretarza.
Proszę bezzwłocznie wysłać depeszę do naszego ambasadora w Lizbonie o następującej treści. Żądam zabrania paszportów księciu Windsoru i jego żonie. Obydwoje powinni zostać osadzeni w areszcie domowym. Jest pan osobiście odpowiedzialny za wykonanie tego zadania.